Hej, dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy z takiej nowej gierki, z takiej gierki, jaką jest Aliens Wants Money, czy jakoś tak. I co to jest? Okej, możemy to Basic Turreta. O. Oj, ja mogę też je bić. Dwóch kosmitów cały czas. Tu nie da się biegać. Aha, okej, oczywiście. Unlock zero money. Okej. Czy to coś robi? Chyba im nie robi to nic. O nie. Aż tak. Najgorzej, jak to jest. Oj. Smutne. Nie mogę tym. O! Pieniądze. 7 pieniędzy.
Ile?
No i co z tego, że chcesz nowe UFO? Wreszcie zacząłem zarabiać pieniądze. Jej! Pięknie. Fajnie, pieniądze zacząłem zarabiać. Normalnie. Genialne. Nie wiem, czy ja coś robię temu. O, robię mu coś jednak. Jednak mu coś robię, okej. Teraz tak, dwa turety teraz strzelają. Czemu? Nie wiem. Nie wiem. Nie strzelam tym, już mi się nie chce. <laughs> No. Nie widzę nic. O nie! Ale one mi pieniądze zabierały. Czyli one mogą kraść pieniądze. A to złodziej. Ile on miał kasy?
Co za... Jakie UFO? Pieniądze oddawać. Jednak im coś chyba zadaję. Sam nie jestem pewien. Czy ten refill, czy ten strzelanie jest... Cyk. Kolejna broń. Zobaczymy, co się stanie, jak zabierają. Tam jest takie UFO, które tam leci i zrzuca takie te. I one strzelają. I wtedy te... Cyk. Pieniądze. Ja może... Czy zrobić... Tak, zrobić cięcie, żeby montażysta miał trochę mniej do montowania. To pozbieram trochę, posiedzę tu i no, zaraz się widzimy, słyszymy, nie wiem. Szybki update'cik, zmieniłem ten zwykły tutaj to działko na podwójne. I dalej idę zarabiać kasę i zmieniać to. Wróciłem po jakiejś 5-minutowej przerwie, coś tego typu, po 5-minutowym cięciu, no i mam już 73 dolary. Zauważyłem, że można upgrade'ować. Co jest fajne, ale może te lepsze będę upgrade'ował, one będą troszeczkę mocniejsze. I mi się wydaje, że będą troszeczkę bardziej mocnawe. Czy zrobić z tego miniseryjkę? Zobaczymy, czy będzie tego jakoś dużo tego, czy to będzie proste i to zrobię w jakieś 15-20 minut. To się okaże. To zmieniamy na to i już mam trzy działka podwójne, które będą troszeczkę lepiej działały. Muszę... I need for... <laughs> I need more. I like money, I like money. Ciekawe, te tekściki są na tych kosmitkach. Na tych... Ech, u tych kosmitów, o.
Można dodać wszystkie swoje pieniądze i co mi to da? Na pewno tyle, że mi podpierniczałem kasę. Nie wiem, czy coś mi to daje. Dobra. Pierwszy upgrade. Za 12. Kolejny upgrade. I tu jest upgrade nagle za 50 diamentów. No niestety. Musimy kolejny upgrade dać. Za 12. No użyj to. Okej. Okej, kolejny upgrade. Teraz za ile to mogę sprzedać? Za 3. Jeny. No kurczę, teraz to zasuwa. Teraz to będzie zbieranie kasy. Jeszcze troszeczkę. Jak oni już tu ich... Ja nie mogę. Jak to jest niezłe już. Teraz to można robić. Taktyczne cięcie. To jest genialne. Teraz to można kasę zbierać. Chwilę poczekam i... To w sumie... A zróbmy cięcie. To zaraz wrócę. I już jestem. I widzowie, jest coś ciekawego. Bo coraz więcej tych alienów jest. Oj nie. Idźcie mi. Oddać mi moje pieniądze. Zostać moje pieniądze. Trzeba więcej kupić działek. Więcej działek. Dobra. Kolejne. Za dużo ich było. Tu jest za 100, bo tam jest chyba za 100 diamentów. Tak, tam jest unlock za 100. W sumie kolejny ile kosztuje? O, ten kosztuje stówkę. Kolejny? Po 12 upgrade'ów i ja. Jaka tanioszka. Kurde. To mogę teraz to podestrojować. Trochę posprzedawać was. I se pokupywać te upgrade'y lepsze. Te dużo lepsze można pokupywać, no. Cyk. Cyk. O kurde. No damage naprawdę mają duży. Ale będzie coś jeszcze trzeba podkupić pod takie małe obijanko. To jednak te się przydadzą, po prostu one będą tylko tak obijały.
Cyk, cyk, cyk. Ech. W sumie wiem co. Bo jak to tak ma trwać długo, to mogę zrobić coś takiego. I w tym momencie trochę lepiej mi to wyjdzie, bo będzie jeden sobie tak ładnie mocno bił, a dwa, a tak z trzy będą biły go powolutku. Ojdź. I uwaga, lecą. Pieniądze, cyk. Na, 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 kupywanie UFO. Na, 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 na. To ma teraz większy sens. Takie zabijanie ma dla mnie większy sens i tak można zbierać pieniądze. To trochę chyba będzie lepsze, więc no zaraz wracam. I wróciłem po krótkiej przerwie. Już mam 400 kasy. Więc jest to naprawdę dobry wynik. Jak na moje oko. Moim pytaniem jest, jak zdobyć diamenty? Są jeszcze z coraz droższych półek. O. Okej. Na, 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 na. Kupujemy upgrade'iki. O kurczę, teraz to jest szybkie.
O. O. O, to sprzedajemy to, kupujemy to. Upgrade'ujemy za 30. Za 30. Energy Turret. Turret. Nie wiem. A umiem czytać. <laughs> O, kurde. Oj, oj, oj. Ile za 160 można takie coś sprzedać? Jest to potężne. Jaki mały złodziej. Pytanie jest takie, jak mam zdobyć diamenty. Ja chcę dalej wiedzieć, jak ja mam zdobyć. Co to jest? No okej, czyli takie szybsze przejście do kogoś. Nie wiem, jak zdobywać diamenty. A. <laughs> Ale mnie zregdulowało. Ale śmiesznie, nagle baczność zrobiłem i cyk. Buy to... Okej. Jest w ogóle za sprzedanie. 160, wow. Świetnie. Teraz to ja nawet tego nie potrzebuję. Wystarczy, że sobie tutaj kupię tylko tego za 200 i cyk. Fajnie, fajne. Kozak. Podoba mi się. Fajna ta gierka jest. Tylko może jak później, może w kolejnym odcinku ogarnę takie diamenciki. Bo na razie nie wiem, jak je ogarnąć. Więc no. Odcinek może drugi będzie. Bo to w sumie na razie skończę nagrywanie i mam nadzieję, odcinek się podobał. Łapeczka, subik, jak tam kto woli. Tymczasem <laughs> kupiłem kolejne działko i widzimy się w kolejnych odcinkach. Bajo jajo.
Bajo jajo, bajo jajo.
Nie, boż.
To znaczy, nie bajo jajo, tylko miało być narka. Eluwa.